Wirus czytania, odcinek 21. Wirus czytania, czyli próba odczarowania negatywnie kojarzącego się słowa wirus i ukierunkowania go na skojarzenia pozytywne związane z lekturą, z czytaniem, z rozmową o książce. Dzisiaj, 19 kwietnia, mamy 77. rocznicę wybuchu powstania w getcie warszawskim. To wydarzenie, które pamiętamy, wspominamy, którego nie chcemy zapomnieć. Chciałabym w związku z tym opowiedzieć Państwu w kilku zdaniach o bardzo ważnej książce zatytułowanej Getto warszawskie – Przewodnik po nieistniejącym mieście Barbary Engelking i Jacka Leociaka. Proszę zobaczyć okładkę. Na pewno dla wielu z Państwa ta książka jest dobrze znana. To dzieło niezwykle ważne. Dzieło, jeśli mówimy o narracji naukowej, ale i dzieło, jeśli mówimy o literaturze. Engelking i Leociak wykonali niesamowitą pracę, rekonstruując rzeczywistość getta warszawskiego i utrwalając to, co zostało naznaczone zapomnieniem. Między innymi dzięki tej książce możemy wiedzieć, jak wyglądało życie w getcie, jakie instytucje tam funkcjonowały, jak próbowano odtworzyć życie normalne, mimo tego, że o normalności nie można było kompletnie w tym miejscu mówić. Zwróćcie Państwo uwagę na tę tytułową metaforę nieistniejącego miasta, nieistniejącego miejsca, nieistniejących ulic, nieistniejących ludzi. Getto warszawskie to książka, która jest bardzo ważnym głosem w sprawie pamięci i zapomnienia, w sprawie naszej odpowiedzialności za przeszłość i tego, by próbować pamiętać mimo wszystko, by próbować wiedzieć, by chcieć wiedzieć, by nie odwracać się od tego, co trudne i by pielęgnować pamięć tych, którzy sami nie zawsze mogą zaświadczyć, ale dzięki właśnie między innymi tym książkom, tego typu książkom, możemy do tej pamięci sięgnąć i możemy częściowo uczynić ją własną. Własną w tym rozumieniu, że chcemy być po stronie ofiar. Chcemy nie pozwolić na to, by osoby, które odeszły, zostały zapomniane.
Chcemy być tymi, którzy stoją po stronie pamięci. Getto warszawskie, ta książka, na pewno pomaga w umocnieniu tego typu postawy i na pewno daje nam mnóstwo wiedzy. Wiedzy bardzo potrzebnej, wiedzy niezbędnej. Nie tylko dzisiaj, zawsze. Bardzo Państwu polecam.